Sponsorem odcinka jest S F D, największy sklep z odżywkami, suplementami oraz żywności dietetycznej w Polsce.
Hubert Mściwujewski, witam Państwa serdecznie. No i pytanie, kto jest ze mną? Kto jest ze mną? Jak ty się nazywasz?
No nie wiem, no mam podpisany jestem. Przeczytaj.
A to jest chyba po angielsku, no nie znam takich słów.
Nie, to po polsku, przeczytaj.
T S V E L.
Ale razem przeczytaj.
No nie mogę.
<laughs> No tak, ja mam firmę odzieżową i wybrałem po prostu wizerunek Natana, najbardziej mi pasował.
A to co to?
No to też jest biżuteria. Zresztą a Natan powiedział, że jest aktywnym, y, aktywny jest, więc no trafiłem, trafiłem. Ta, drogi nie był w ogóle też.
Tak?
No to on tani bardzo jest.
Ty strzelam, że się bardziej przygotowałeś na konferencję nie na Taziego, tylko na Natana Marconia, nie?
Słuchaj, inaczej, na Twitterze mówił mi, że się roz... i tak dalej. No to mówię, no to zajebiście, no to on na, on na mnie został na non-stop. To myślę, o to się po, coś tam poodpieram ataki, coś, bo Tazy, no to ma tak, takie nis, niskich lotów raczej.
Ale zajebisty on jest. Do frików jest idealny. No.
Moim zdaniem nie.
No. Czemu?
No to bo jestem jego przeciwnikiem i, i czuję, że to, to, to nie jest fajny przeciwnik ogólnie. To nie jest fajny zawodnik.
No mówi, że, mówi, mówi, że lewym cię zgasi albo kolankiem.
Tak, nie chodzi mi o walkę, chodzi mi ogólnie, to nie, nie, nie jest za fajny, no.
Tak?
No.
Ale dlaczego?
No bo on nie, nie rozumie tego w ogóle, jemu się, jemu się nie chce, to jest człowiek byle jak, który wszystko robi. Byle jak robi, byle jak, to zobaczysz, zobacz, zobaczycie.
Wiesz.
Ja wiem, że on się wydaje super do frików, bo jest nowy i tak dalej. Zresztą nawet powiem wam tak, nawet po tej przegranej, żeby on dostał jeszcze jedną walkę, spoko.
Mhm.
Tylko ja mówię mu, że to się może nie wydarzyć po prostu, że może się nie wydarzyć taka szansa, nie? Żeby on potraktował to poważnie wszystko. No ale no widzisz, jak potraktował, no.
Jadłeś zupę pomidorową?
Czemu?
Czuć, strasznie ciebie zupą pomidorową, serio.
Nie.
Taką z ryżem. I teraz pytam się ciebie wprost, Pasut. Ja wiem, że ty prowokujesz ludzi tym wszystkim, tym żuciem gumy teraz, tymi oczami.
Jak prowokuję oczami?
No, ja nie jestem głupi, stary. Ja wiem, po co ty to robisz, żeby się o tobie mówiło, żeby o Pasucie nie zapominano. Tylko powiedz mi, jak ty to robisz, że ty, ty masz soczewki, czy nie? Czy ty masz tak naturalne oczy?
No mam po prostu tak, ja nigdy nic nie, nie, nie brałem nic ani nic.
Bo gdzieś, bo gdzieś się spotkałem z taką teorią, że ty używasz soczewek. I to jest prawda, czy nie?
No przecież jedyna teoria jest taka, że jestem ciągle na więc to, no to jest prawda.
No tak, ale no to przecież ja wiem, że to jest nieprawda. Pytanie, ty używasz soczewek, czy nie?
Nie mogę po powiedzieć, jak tę sztuczkę zrobiłem.
Aha.
Mówiłem to, ale nikt mi nie wierzy. Wszyscy mówi, mówiłem to, czemu jestem na tym wideo z samochodu, na, wyglądam na...
Gdzie to mówiłeś?
Wszyscy, wszyscy mówili, o nie, jak się tłumaczy. Nikt nie uwierzył, to stwierdziłem, że jak nikt nie wierzy, to chuj, to, to i tak.
A gdzie to mówiłeś?
Aaaa, słuchajcie, tak wygląda człowiek po użyciu kropli od okulisty. Wygląda na...
No masz gały, słuchaj, jak Jezus.
Wyglądał na... Wy... Wyglądam. Tylko nikt mi nie wierzył, że ja jestem wtedy w tym samochodzie. I nagrywam w Katowicach, podchodzi do mnie typ z Zagłębie Sosnowiec, się nazywa ten klub, chuligan, o, z ośmioma typami. I mówi, ty kurwa, wypi*** stąd. Ja mówię, a co się stało, panowie? No, mnie podoba mi się to kurwa, co robisz w internecie. Ja mówię, ale o co chodzi? No kurwa, na ci jeździsz samochodem. Ja myślę, je... siedziałem, po pierwsze byłem po okuliście, po drugie na, na, pas, na, na miejscu pasażera. Na tazy się ze ciosem zliściował.
Szkoda, że, szkoda, że nie umiem na wywiadzie, no ale trudno.
Bardzo dobrze.
<laughs>
<laughs>
No dawaj.
No, więc tak wygląda, tak wygląda oczy po atropinie. Ogarniałem ją trzy dni, żeby wam pokazać, że tak wyglądają oczy po atropinie. O.
Sprytnie to robisz, sprytnie robisz to, żeby się o tobie e, mówiło, no bo ja to rozkminiam.
A i tak nie uwierzę, wiesz, że, wiesz, że będą komentarze, k***a, je...
Tak, no oczywiście, że tak, ale, ale tobie o to chodzi, co?
No i bardzo, i bardzo dobrze.
Żeby właśnie mówili.
Tak, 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 tak.
Ale, ale powiem ci tak, Pasut, ale bardzo mnie zmartwiła jedna rzecz ostatnio, że ty zjadłeś własną skórę. Co to było?
A nie masz tak, że obgryzasz paznokcie na przykład?
Nie, brzydzę się obgryzaniem paznokci.
Ja obgryzam paznokcie czasami, no.
No ale wiesz, stopa, a ręka, no...
No rozumiem, rozumiem.
Sto...
Ale to nie było smaczne, jak ocet.
Był to błąd czy nie? Przyznaj tak szczerze.
Nie, no bo miałem zasięgi dobre z tego. Ale to było obrzydliwe w smaku, że kurwa to...
No, <laughs> tylko właśnie widzisz.
Taki, taki Pringles, kurwa, spod szafy.
Tylko teraz jest tak, bo ja cię lubię i obawiam się, że ty przesuwasz te granice tych zdobywania zasięgów cały czas. I kurde, żeby się nie przesunął za dużo, bo to obgryzanie tej skóry ze stopy, no obrzydliwe, stary, no.
Okej, no dobra. Czyli to jest dla ciebie już granica przekroczona.
Znaczy, no takie wiesz, no kurde, no stopę własną jeść.
No dobra, no to nie zrobię tak, wymyślę coś innego. Co ja poradzę, że tak internet teraz działa? No mamy poważną rozmowę, to wiesz.
Dalej się biją? No. No.
Liścia mówię.
Liścia chyba, no.
Ale zatańczył, zatańczył tazy.
Ale jest, ale kurczę, grubo. Dobra, e, jeszcze tylko chwilę rozmowy z tobą. Strasznie jesteś szczuplutki.
No tak, no bo osiem cztery, nie?
Aha. Czy może przez inne rzeczy tak wyszczuplałeś?
Nie, no tak serio, to, to po prostu trenuję dużo, dobrze jem, zajebiście się czuję, czuję się w formie życia, jestem super.
Ale wiesz co, fajnie, że to wyjaśniłeś, bo może część ludzi w to uwierzy, bo...
Ja wiem, mam, ja wiem, połowa widzów masz na pewno takich, którzy to zrozumieją, a połowa będzie, no i git.
Tak, tak, tak. Jedziemy dalej. Jak twój przyjaciel, iShow Speed, słuchaj.
No nie wiem, no kur... to było p***ne w ogóle, słuchajcie, bo dostałem telefon godzinę przed.
Serio?
Godzinę przed, godzinę przed.
Nie gadaj. Od kogo? Od Wojtka czy?
Nie będę mówił, ale kogoś z, okole, z, z otoczenia Fame. No ale generalnie pojechałem od razu i zajebiście było, no. Tylko że powiem wam, już bym nie chciał trzeci raz, bo to męczące za nim biegać. Bo ludzie mówią, że biegaliśmy za nim jak pies. No ale co mieliśmy zrobić, jak on biega, jak, jak mieliśmy...
Powiem ci tak, nie wiedząc to, że wy tam byliście e, tak jakby zamówieni, powiem tak brzydko, no to wyglądało to komicznie, nie?
Tak?
No wyglądało to komicznie, że po prostu tak latacie za nim, ale potem jak się dowiedziałem, zrobiliście zajebistą robotę ogólnie.
Rozumiem, że tam latamy za nim. Tak.
E, e, dzisiaj widziałem TikToka, że iShowSpeed dał e, dwa wypady do Polski jako S-tier i dał tylko nas i Rumunię.
Słuchajcie, to jest tak, że po prostu bardzo długo walczyliśmy z Wojtkiem o ten przyjazd do niego, bo on nie chciał przyjeżdżać.
Tak?
Tak, kancelaria premiera się wycofała, bo miał się z premierem zobaczyć.
To, to była prawda, że on chciał pójść do Tuska?
E, Energylandia, Energylandia, tak, Energylandia wycofała się.
Wiem, wiem, widziałem, no.
E, I po prostu było, aha, czyli nie chcecie mnie, nie? I my, o no nie, ale jakieś inne atrakcje, bo chcieliśmy dla widzów i dla siebie, żeby się, dla nas, żeby się pogadać znowu przy nim, ale też dla widzów, żeby sobie pomyśleli, kurwa, Polska to jest zajebista, Speed wrócił. Nie chcieliśmy stracić tej szansy, więc dzień i noc wysyłaliśmy jakieś atrakcje, wymyśleliśmy coś, no i w końcu się udało.
No.
No.
No i co? Y, trzeci raz podobno ma też wrócić.
Tak, tak, no ja nie, ja nic nie wiem o tej wizycie, ale jak wróci, to zajebiście.
Ale zasięgowo też dla ciebie, co? To było dobre.
Nie, no podbiło mi trochę na Instagramie, wiesz, ja tam mogłem biegać z jakąś karteczką swoim Instagramem, nie, nie chciałem, bo, bo kurwa, to było takie, on jest takim fenomenem kulturowym, internetowym i chciałem po prostu jak najwięcej chłonąć, a nie tam się promować. Zresztą widzowie anglojęzyczni też niedużo dają w Polsce, może kiedyś przejdę tylko na content angielski, nie?
Ja nie wiem, czy świat jest gotowy na Roberta Pasuta, słuchaj.
Jest gotowy, jest, ja i tak o tym myślałem. Powal, powal, no pewnie, że tak, chłopie, shorty po angielsku robisz, super.
Serio?
Porobię sobie jeszcze trochę walk i potem sobie pomyślę o tym, na pewno to zrobię.
Mamiko, z tego co wiem, weszła na content międzynarodowy, i ona liczby kręci, nie?
O to chodzi, z nią, gada, z nią gadałem właśnie o tym, z nią.
No. Tak?
No i powiedziała, że no, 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 też tak, też tak kminiłem.
Widzisz?
Ale jeszcze nie tak łatwo, jeszcze was pow... trochę.
Dobrze, Robert, słuchaj, yy, wkur... nas, tylko nie jedz więcej skóry ze stopy. Straszne to było.
Mniam, mniam, trzymaj się.
Na razie, trzymaj się, dzięki, byku.